Cień nad światem. Rozdział pierwszy. Pierwsze znaki. Alex uwielbiała Minecraft. Od kiedy dostała grę na urodziny, spędzała w niej każdą wolną chwilę. Budowała majestatyczne zamki, eksplorowała niekończące się jaskinie i walczyła z hordami potworów. Minecraft był dla niej drugim domem, miejscem, gdzie czuła się bezpiecznie i swobodnie. Pewnego wieczoru, gdy słońce już dawno zaszło, a księżyc rzucał długie cienie na jej pokój, Alex postanowiła jeszcze na chwilę zanurzyć się w pikselowym świecie. Założyła słuchawki, odpaliła grę i wygenerowała nowy świat. Tym razem postanowiła zagrać w trybie hardcore. Chciała poczuć prawdziwe dreszcze emocji. Świat, który się wygenerował, był piękny. Gęste lasy, wysokie góry i błękitne jeziora zachęcały do eksploracji. Alex, uzbrojona w drewnianą siekierę i kilof, ruszyła w głąb lądu. Pierwszą noc spędziła w prowizorycznym schronieniu, nasłuchując złowrogich odgłosów dochodzących z ciemności. Rano, z pierwszymi promieniami słońca, poczuła się pewniej. Zaczęła zbierać surowce, budować narzędzia i szukać miejsca na stałą bazę. Po kilku dniach Alex miała już niewielki, ale przytulny domek z kamienia. Wokół niego rozciągały się pola uprawne, a w zagrodzie pasły się owce i krowy. Czuła się dumna ze swoich osiągnięć. Jednak sielanka nie trwała długo. Zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Zwierzęta w zagrodzie zachowywały się niespokojnie, a w nocy Alex słyszała dziwne dźwięki, jakby ktoś skradał się wokół jej domu. Początkowo myślała, że to tylko jej wyobraźnia płata jej figle, ale z każdym dniem niepokojące znaki nasilały się. Pewnego ranka, gdy wyszła z domu, zobaczyła, że jej pola uprawne zostały zniszczone. Ziemia była zryta, a plony zniknęły. Alex rozejrzała się wokół, ale nie dostrzegła żadnych śladów. To musiały być zombie, pomyślała. Choć w głębi duszy czuła, że coś tu się nie zgadza, a zombie nigdy wcześniej nie atakowały jej upraw.
Tej nocy Alex nie zmrużyła oka. Bała się, że coś lub ktoś zaatakuje jej dom. Uzbrojona w miecz i łuk, czuwała do świtu. Nic jednak się nie wydarzyło. Rano, zdeterminowana, by odkryć, co się dzieje, Alex postanowiła zbadać okolicę. Wzięła ze sobą najlepszy miecz i zbroję, zapas jedzenia i pochodni. Ruszyła w stronę lasu, skąd dochodziły niepokojące dźwięki. Las był ciemny i gęsty. Słońce ledwo przebijało się przez korony drzew, rzucając długie, upiorne cienie. Alex szła ostrożnie, nasłuchując każdego szelestu. Nagle zauważyła coś dziwnego. Na ziemi leżały porozrzucane bloki, jakby ktoś celowo je tu zostawił. Alex podeszła bliżej i przyjrzała się im uważnie. Były to bloki obsydianu, najtwardszego materiału w grze, którego nie dało się zniszczyć zwykłymi narzędziami. Co to ma znaczyć? Zastanawiała się Alex. Obsydian występował naturalnie tylko w Netherze, piekielnym wymiarze Minecraft. Ktoś musiał go tu przynieść. Idąc dalej, Alex natknęła się na kolejne dziwne znaki. Na pniach drzew widniały wyryte symbole, których wcześniej nie zauważyła. Były to jakieś dziwne hieroglify, przypominające starożytne pismo. Alex poczuła dreszcz. Coś tu było bardzo nie tak. W końcu dotarła do polany, na której stał ołtarz. Był zbudowany z obsydianu i ozdobiony tymi samymi symbolami, które widziała na drzewach. Na środku ołtarza leżała książka. Alex podeszła ostrożnie i wzięła książkę do ręki. Okładka była wykonana z jakiegoś dziwnego, czarnego materiału, a na niej widniał ten sam symbol, który widziała wcześniej. Alex otworzyła książkę. Strony były puste. Nagle poczuła, że ziemia drży przed jej nogami. Rozejrzała się wokół, ale nic nie zauważyła. Wtedy usłyszała głos. Był głęboki i złowrogi, jakby dochodził z samego serca ziemi. Znalazłaś mnie, powiedział głos. Alex upuściła książkę i cofnęła się o krok. Serce waliło jej jak młotem.
Kim jesteś? Zapytała drżącym głosem. Jestem cieniem, który spowija ten świat, odpowiedział głos. A ty jesteś kluczem do mojego wyzwolenia. Alex poczuła, że ogarnia ją panika. Chciała uciekać, ale nie nogi odmówiły jej posłuszeństwa. Ziemia zatrzęsła się jeszcze mocniej. Z ołtarza uniósł się czarny dym, który zaczął przybierać kształt humanoidalnej postaci. Alex patrzyła z przerażeniem, jak cień materializuje się przed jej oczami. Był wysoki i chudy, a jego ciało zdawało się być zrobione z samego mroku. W miejscu oczu miał dwa jarzące się czerwone punkty. Nie bój się, powiedział cień. Wkrótce staniesz się częścią mnie. Alex krzyknęła i rzuciła się do ucieczki. Biegła ile sił w nogach, a nie oglądając się za siebie. Słyszała za sobą ciężkie kroki cienia, który ją ścigał. Wpadła do lasu, potykając się o korzenie i gałęzie. Cień był coraz bliżej. Alex wiedziała, że musi znaleźć schronienie. Zauważyła jaskinię i wbiegła do środka. Było ciemno i wilgotno, ale Alex nie miała wyboru. Biegła dalej, w głąb jaskini, mając nadzieję, że cień jej nie znajdzie. Nagle potknęła się i upadła. Zraniła nogę i nie mogła wstać. Cień był tuż za nią. Alex zamknęła oczy, czekając na nieuniknione. Cień stanął nad nią. Alex czuła jego lodowaty oddech na swojej twarzy. Nie uciekniesz, powiedział cień. Jesteś moja. Alex otworzyła oczy. Cień uniósł rękę, a jego palce zakończone były ostrymi pazurami. Wtedy stało się coś nieoczekiwanego. Z głębi jaskini dobiegł głos. Zostaw ją. Cień odwrócił się w stronę głosu. Alex zobaczyła postać wyłaniającą się z ciemności. Był to Steve. Rozdział drugi. Tajemniczy sojusznik. Steve był ubrany w charakterystyczną niebieską koszulę i spodnie. W ręku trzymał diamentowy miecz, który lśnił w ciemnościach. Kim jesteś? Zapytał cień. Jestem jej obrońcą, odpowiedział Steve. Cień warknął i rzucił się na Steve'a. Rozpoczęła się walka. Steve był szybki i zwinny, a jego diamentowy miecz przecinał powietrze z sykiem. Cień był silniejszy, ale Steve unikał jego ciosów. Alex patrzyła z podziwem, jak Steve walczył z cieniem. Nigdy wcześniej nie widziała tak zaciętej walki. W końcu Steve'owi udało się zadać cieniowi decydujący cios. Cień zawył z bólu i rozpłynął się w powietrzu. Steve podszedł do Alex i pomógł jej wstać.
Nic ci nie jest? Zapytał. Nie, wszystko w porządku, odpowiedziała Alex, wciąż drżąc z emocji. Dziękuję ci, że mnie uratowałeś. Alex wpatrywała się w Steve'a z mieszaniną wdzięczności i niedowierzania. Skąd się tu wziął i jak pokonał cień? Pytania kłębiły się w jej głowie, ale wiedziała, że teraz nie jest czas na odpowiedzi. Musimy stąd iść, powiedział Steve, przerywając jej myśli. To miejsce nie jest bezpieczne. Alex skinęła głową i razem ruszyli w głąb jaskini. Steve szedł przodem, oświetlając drogę pochodnią. Alex, kulejąc lekko, podążała za nim. Po kilku minutach dotarli do końca jaskini. Steve zatrzymał się i rozejrzał. Wygląda na to, że to ślepy zaułek, powiedział. Musimy znaleźć inne wyjście. Alex westchnęła. Czuła się zmęczona i zrezygnowana. Czy ten koszmar się kiedyś skończy? Poczekaj tu, powiedział Steve, zaraz wrócę. Zanim Alex zdążyła cokolwiek powiedzieć, Steve zniknął w ciemności. Alex została sama. Nasłuchiwała, ale nie słyszała nic poza kapaniem wody. Po chwili Steve wrócił, w ręku trzymał kilof. Znalazłem przejście, powiedział, chodź za mną. Steve zaczął kopać w ścianie jaskini. Po kilku minutach udało mu się wykopać tunel, którym mogli się przecisnąć. Wyszli na zewnątrz. Była noc. Księżyc świecił jasno, oświetlając okolicę. Alex rozejrzała się wokół. Znajdowali się na szczycie wzgórza, z którego rozciągał się widok na całą okolicę. Gdzie my jesteśmy? Zapytała. Daleko od twojego domu, odpowiedział Steve. Cień nie będzie nas tu szukał. Alex poczuła ulgę, w końcu była bezpieczna. Ale kim ty właściwie jesteś? Zapytała. I skąd wiedziałeś, gdzie mnie znaleźć? Steve spojrzał na nią poważnie. Jestem Steve, powiedział, i jestem tu, żeby ci pomóc. Ale jak? Dopytywała Alex. Skąd wiedziałeś o cieniu i o mnie? Steve westchnął. To długa historia, powiedział, ale w skrócie. Jestem strażnikiem tego świata. Chronię go przed siłami zła. Cień, którego spotkałaś, to pradawna istota, która chce zniszczyć ten świat. A ty jesteś kluczem do jego planów. Alex zmarszczyła brwi.
Kluczem? Co to znaczy? Nie wiem dokładnie, przyznał Steve, ale cień cię potrzebuje. Dlatego cię porwał. Ale dlaczego? Alex czuła się coraz bardziej zagubiona. Tego nie wiem, powiedział Steve, ale musimy to odkryć. Musimy powstrzymać cień, zanim będzie za późno. Alex skinęła głową. Wiedziała, że Steve ma rację. Choć bała się, czuła też dziwną determinację. Nie pozwoli, by cień zniszczył jej świat. Co teraz robimy? Zapytała. Musimy znaleźć sposób, by pokonać cień, odpowiedział Steve. Ale najpierw musimy dowiedzieć się więcej o nim i o jego planach. Musimy znaleźć kogoś, kto wie więcej niż my. I wiesz, kto to może być? Zapytała Alex z nadzieją w głosie. Steve kiwnął głową. Tak, znam kogoś, kto może nam pomóc. Chodź za mną. Steve ruszył w dół wzgórza. Alex, wahając się przez chwilę, poszła za nim. Rozdział 4. W poszukiwaniu mędrca. Szli przez wiele godzin, przemierzając lasy, góry i równiny. Alex była wyczerpana, ale nie narzekała. Wiedziała, że stawką jest los jej świata. W końcu dotarli do niewielkiej wioski. Domy były zbudowane z drewna i kamienia, a wokół nich rozciągały się pola uprawne. Mieszkańcy wioski, widząc Steve'a i Alex, wyszli ze swoich domów, witając ich z uśmiechem. To stara wioska, którą kiedyś pomogłem założyć, wyjaśnił Steve. Mieszkańcy są przyjaźni i pomocni. Możemy tu odpocząć i nabrać sił. Alex poczuł się bezpiecznie w otoczeniu życzliwych wieśniaków. Dostała ciepły posiłek i wygodne łóżko. Po raz pierwszy od kilku dni mogła spokojnie zasnąć. Rano Steve obudził ją wcześnie. Musimy iść, powiedział. Mędrzec, którego szukamy, mieszka daleko stąd. Ruszyli w dalszą drogę. Tym razem podróżowali konno. Steve miał dwa oswojone konie, które czekały na nich na skraju wioski. Po kilku dniach dotarli do celu. Była to samotna chatka położona na szczycie góry. Wokół chatki rosły stare, powykręcane drzewa, a powietrze było gęste od magii. To tutaj, powiedział Steve. Mędrzec mieszka w tej chacie. Zeskoczyli z koni i podeszli do chatki. Steve zapukał do drzwi. Po chwili drzwi otworzyły się. W progu stanął starzec o długiej, białej brodzie i przenikliwych niebieskich oczach. Ubrany był w prostą, brązową szatę. Witajcie, powiedział mędrzec. Wiedziałem, że przyjdziecie.
Steve i Alex weszli do chatki. Wnętrze było skromne, ale przytulne. Na środku stał stół i kilka krzeseł, a w kącie palił się kominek. Usiądźcie, powiedział mędrzec, wskazując na krzesło. Opowiem wam, co wiem o cieniu. Steve i Alex usiedli, a mędrzec zaczął swoją opowieść. Cień, którego spotkaliście, to pradawna istota, która istniała od zarania dziejów, powiedział mędrzec. Jest uosobieniem ciemności i zła. Jego celem jest zniszczenie tego świata i pogrążenie go w wiecznej nocy. Ale dlaczego? Zapytała Alex. Dlaczego chce zniszczyć ten świat? Ponieważ nienawidzi światła i życia, odpowiedział mędrzec. Chce, by wszystko było takie jak on. Zimne, ciemne i martwe. Jak możemy go powstrzymać? Zapytał Steve. To nie będzie łatwe, powiedział mędrzec. Cień jest potężny, ale ma też słabości. Musimy je znaleźć i wykorzystać. Jakie to słabości? Dopytywała Alex. Cień jest wrażliwy na światło, wyjaśnił mędrzec. Można go zranić za pomocą magicznych przedmiotów i zaklęć, ale jego największą słabością jest nadzieja. Nadzieja? Alex była zaskoczona. Tak, nadzieja, potwierdził mędrzec. Cień żywi się strachem i rozpaczą. Im więcej ludzi traci nadzieję, tym silniejszy się staje. Ale jeśli ludzie zachowają nadzieję, cień osłabnie. Rozumiem, powiedział Steve. Musimy dać ludziom nadzieję, musimy im pokazać, że cień można pokonać. Właśnie tak, powiedział mędrzec, ale to nie wszystko. Cień ma jeszcze jeden słaby punkt, jest nim jego serce. Serce? Alex i Steve byli zdumieni. Tak, serce, potwierdził mędrzec. Cień, choć jest istotą zła, ma w sobie iskierkę dobra. To jego serce. Jeśli uda wam się dotrzeć do jego serca, możecie go pokonać. Ale jak my to mamy zrobić? Zapytał Steve. To trudne pytanie, powiedział mędrzec. Nie wiem, jak dotrzeć do serca cienia, ale wierzę, że wam się uda. Macie w sobie siłę i dobro, które są potrzebne do pokonania cienia. Dziękuję ci, mędrze, powiedział Steve. Twoje rady są dla nas bardzo cenne. Życzę wam powodzenia, powiedział mędrzec.